Szukasz miejsca na dom w spokojnej okolicy? W Miodarach koło Oleśnicy czekają działki budowlane już od 80 zł za metr kwadratowy. Dojedziesz tu wygodnie asfaltową drogą. Do Oleśnicy dojedziesz w 10 minut, a do Wrocławia w 35 minut. Działki mają powierzchnię około 1000 metrów kwadratowych i są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. To idealne miejsce dla rodzin i osób szukających ciszy, a także dla inwestorów. Oferujemy pomoc w formalnościach oraz kontakt z architektami i firmami budowlanymi. Zadzwoń 7 9 3 9 2 6 5 0 8.
Ogród tam jest pełen róż, słońce świeci tak wysoko. Dom za rogiem, mój dom, chcę go teraz, mój dom. O tak, o tak, o tak.